Dobra, witam się wszystkich na moim kanale. Niedziela. Niedziela, piękna pogoda. Tutaj w garażu widać skuterek jest na przedziel, a to dlatego, że postanowiłem w końcu kupić do niego akumulator, ponieważ ten, co był w zeszłym roku było mało jeżdżone. Ten akumulator niestety padł. No i było bez akumulatora. I musiałem kupić akumulator. Kupiłem akumulator, postanowiłem, że jednak kupię i że będę w tym roku też jeździł, może trochę więcej, bo w zeszłym roku, tak jak mówiłem, 200 km tylko. <clears throat> Ale tu mamy 11 674. Nie wiem, to myślę, że będzie jeżdżone. Co do tutaj krokodyla, tego co pokazywałem, no ludzie się patrzą na to <laughs> z daleka, nie wiadomo co to jest, z bliska na to widać, że to jest pluszak. Co do Hondy, bo miałem ostatnio wam o motorze omawiać, ale nie było właśnie czasu kiedy. Właśnie był taki problem, że no właśnie, że zgubiłem tablicę rejestracyjną, a to dlatego, że jak zauważycie, tutaj mam tablicę przykręconą na takich wkrętach bezpośrednio do no, błotnika to nazwijmy. Tutaj natomiast w Hondzie, jak widzicie, mam tę ramkę taką. I teraz odczepiła, ramka jest przykręcona do błotnika. Odczepiła mi się tutaj ta dolna część podczas jazdy. Mi wyskoczyła i zginęła, w związku z tym tablica się wysunęła i spadła. Na szczęście udało się ją odnaleźć. Za pośrednictwem internetu, żem tam ją znalazł. No i pojechałem, odebrałem. No i założyłem i teraz już tak zrobiłem, że po prostu wziąłem, przewierciłem w tablicy tutaj i przykręciłem ją na dwa wkręty, tak jak w skuterku. Dzięki temu, tablica będzie trzymać. Jest ona w ramce, ale będzie trzymać ze względu na to, że jest przykręcona od góry, tak jak tutaj tablica skutera. Dobra, tutaj tym będziemy jechać, ten sobie postoi trochę. Tym już początek sezonu dopiero.
Jeszcze przed półmetkiem, że tak powiem, no ale tutaj już zrobiłem 1000 km w tym sezonie. 41 413, a tamten sezon kończyłem, było 41 tysięcy, 40 200 coś, także 1200 km zrobione. Tyle co przez cały ubiegły sezon. No i tu miałem taką awarię, że po prostu jak miałem awarię lampy stopu, a tu taką awarię, że jak włączyłem zapłon i wcisłem hamulec tylny lub przedni, to stop świecił. Natomiast jak załączyłem światła pozycyjne lub światła mijania, i to nie świeciła ani z tyłu pozycja, ani jak wcisłem stop, ani na przednim hamulcu, ani na tylnym. I co się okazało? Tu jest tak, tutaj jest, nie będzie tego widać. Tam jest taki kabelek i jest podłączona masa, jest konektorek i jest wpięta masa do żarówki. No i ten konektorek się po prostu ugnił, kabel uleciał, no i nie było styku i to nie działało. Miałem na początku wymienić żarówkę, ale się okazało, jest dobra, więc postanowiłem, że ją zostawię. I tak to wygląda, nie? Dobra, to ja wezmę, wyjadę i będziemy się potem widzieć na trasie.
I jedziemy.
Jedziemy.
Dobra, jak widzieliście, jechałem nad zaporę. W tej chwili jestem na Błoniach. Tutaj jest wyjście na Kozią Górkę, jest fajnie. Później sobie stanąłem, zrobiłem pauzę. No i co, i dzisiaj, tak jak mówiłem, wziąłem piździka. Honda niech sobie odpocznie w garażu, a teraz piździk trochę niech pojeździ. A w związku z tym, że jest ładna pogoda, tak sobie myślę, bo mam tutaj już na rezerwie paliwa. Mogę wam pokazać. Mam tutaj na rezerwie paliwa. Tak myślę, jak pojadę teraz do domu, sobie pojadę zatankować i po południu się przejadę nad rzeczkę do Porąbki. Na całe kilometry przebiegu przebywa jest 11 709. Także widać, że jeździ. <laughs> No i co, ja sobie tutaj na razie pauzę zrobię. Fajna pogoda. Tutaj widać jest cień. Ludzie spacerują. I ja tutaj będę przerwę robił i potem pojadę do domu i po drodze na stację paliw i po południu się przejadę tym nad stoczkę. Jest to od razu, aha, nie wspominałem przed domem we vlogu, że sprzedałem go-karta. Z tego brązowego go-karta, co miałem, sprzedałem, także się zrobiło trochę więcej miejsca w garażu. Może kiedyś będzie jakiś inny sprzęt. <laughs> Dobra. Na razie nie zagaduję tej dłużej. Motorek w miarę fajnie się spisuje. Dawno nie jeździłem, w zeszłym roku tylko niecałe 100 km zrobiłem za cały rok. A z Hondą w tym roku już zrobiłem 1000 ponad. No to stwierdziłem, że niech Honda odpocznie, a ten sobie pojeździ. Dobra. To widzimy się potem, nie wiem, chyba nad rzeczką, albo pod domem zakończę tego vloga. Dobra, no to ja jak przyjechałem tutaj z tego, stwierdziłem, że skończę tego vloga tutaj. Po południu pojadę nad rzeczkę, ale to was nie będę męczył. I to pokażę wam jeszcze tutaj w garażu. Miejsce się zwolniło, bo gokart został sprzedany, także jest tak, jest traktor. I są rowery, mój rower i rower siostry. No i to, aha, mój stary rower czerwony, ten co miałem, Yukon, też został sprzedany. Tylko już dawno, zaraz jak został ten kupiony.
No to akurat sobie jeździ. Teraz rzadko, bo są te upały, nie da się jeździć na rowerze. Ale ostatnio byłem się tak przejechać parę kilometrów. Także nawet spoko, dobra. Jeżeli wam się filmik podobał, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do komentowania, oglądania. Pozdrawiam was i hej.